Ciao a tutti, Paulina Więzik, kanał ItalYOLO. Zaczynam już klasycznie, choć czasy klasyczne nie są, bo od miesiąca mamy już w Polsce epidemię koronawirusa i pewnie wszyscy, tak jak ja, macie już dosyć siedzenia w domu. Ja niestety nie mogę prowadzić zajęć inaczej niż online. W tym momencie nie prowadzę warsztatów, które bardzo kocham, nie spotykam się fizycznie z moimi kursantami i grupami i tego bardzo mi w mojej pracy brakuje. Natomiast staram się, by te dni, które spędzam w domu, na szczęście w domu z ogrodem, <laughs> więc powiedzmy jestem w troszeczkę bardziej uprzywilejowanej sytuacji niż wielu z Was. Staram sobie tak organizować czas, by nie mieć poczucia, że te dni i ten czas mi przecieka przez palce i że te dni tracę. W tym wideo powiem Wam o takich kilku prostych patentach, dzięki którym możecie uczyć się języka włoskiego w czasach pandemii, tak by była to nauka bardzo przyjemna, nie wymagająca od Was jakiegoś strasznego zaangażowania, a żebyście mieli poczucie, że jednak coś z tym językiem robicie i coś dla siebie w tych ciężkich czasach robicie. No to zaczynamy. Pewnie tak jak ja, mnóstwo czasu spędzacie na Netflixie, oglądając wszystko, co tam jest dostępne. Pierwszy patent, który możecie zrobić, to zmiana języka w ustawieniach Netflixa. Nie chodzi mi o to, byście zmienili napisy lub dźwięk konkretnego filmu czy serialu, który oglądacie. Chodzi mi o to, byście, tak jak Wam teraz pokazuję, zmienili język w ustawieniach, w menu na język włoski. To nie da Wam dostępu do wszystkich filmów i seriali, które są dostępne na włoskim Netflixie. To nie o to chodzi, ale pozwoli Wam oglądać to, co jest na naszym polskim Netflixie, często z włoskim dźwiękiem i z włoskimi napisami. Ja na przykład oglądam trzeci sezon Domu z papieru teraz po włosku. Jest to mega śmieszne, moi drodzy, <laughs> mega śmieszne, ponieważ byłam przyzwyczajona do innych głosów. Zresztą dubbing zawsze mnie śmieszył, mimo że Włosi są świetni w dubbingowaniu. Niemniej nie mam poczucia, że, nie wiem, straciłam 12 godzin życia oglądając serial, tylko wiem, że dzięki temu rozwijam swoje kompetencje językowe. I bardzo ciekawie się to ogląda. Ja robię sobie jeszcze często taką zabawę, że włączam sobie i dźwięk włoski, i napisy włoskie, bo to robią zwykle dwaj tłumacze, więc te teksty, te dialogi są inne i sobie porównuję, jak tutaj ten tłumacz przetłumaczył, jak ten przetłumaczył. I to jest jeszcze okazja do tego, żeby zaobserwować różne struktury gramatyczne czy różne wybory językowe. Także nieważne, na jakim poziomie jesteście, warto sobie zmienić język. To nie jest operacja płatna i nie jest to operacja jednorazowa, to znaczy zawsze będziecie mogli wrócić do języka polskiego i zobaczyć, co na Netflixie naszym polskim jest z dubbingiem włoskim. Bardzo, bardzo Wam gorąco polecam tą opcję.
Drugą opcją, drugim moim pomysłem na to, jak produktywnie spędzić ten czas naszej przymusowej kwarantanny, a mimo wszystko atakować się językiem włoskim, przygotowałam dla Was playlistę z włoskimi piosenkami. Tych piosenek jest kilkadziesiąt, to nie są piosenki stare, Albano tam nie znajdziecie. Są też oczywiście piękne, stare piosenki, jak na przykład Fabrizio De André, ale tych piosenek starych tam nie ma. To są takie popowe piosenki radiówki, które na przestrzeni ostatnich lat we włoskim radiu leciały. Możecie się zainspirować jakimiś konkretnymi nazwiskami, zespołami, albo słuchać po prostu tej playlisty w kółko. <laughs> I specjalnie ona nie ma 300 piosenek, tylko kilkadziesiąt, tak by te piosenki były powtarzalne. W ten sposób uczymy się tekstów, zapamiętujemy poszczególne słowa. Do niektórych z tych piosenek z tej playlisty są sukcesywnie dodawane ćwiczenia na mojej stronie www.italyolo.pl. Tam znajdziecie też inne ćwiczenia, ale o tym za chwilkę. Czyli, moi drodzy, słuchanie muzyki, słuchanie playlisty z włoskimi piosenkami. Jak lubicie stare piosenki, poszukajcie starych piosenek, a ja myślę, że też na dniach stworzę taką playlistę dla tych bardziej sentymentalnych z Was ze starymi przebojami, szlagierami, Ricchi Poveri, Albano Romina i takie tam, ale to będzie inna playlista. Moi drodzy, pomysł numer 3, czyli podcasty. Ja bardzo polecam podcasty Lukrecji z Learn Italian with Lucrezia, które znajdziecie na Spotify'u, oczywiście za darmo. Te podcasty mają po 10 minutek i warto sobie takiego podcastu czasem raz dziennie czy dwa razy dziennie posłuchać. Na przykład idąc na spacer, bo i tak zazwyczaj idziemy na ten spacer sami lub z jedną osobą, a nie bandą, więc i tak, i tak nie macie co na tym spacerze robić za bardzo. <laughs> Więc maseczka, moi drodzy, maseczka, dodatkowa ochrona kolejnych innych <laughs> otworów w ciele, czyli uszu, słuchaweczkami i lecimy z podcastami po włosku, na przykład Learn Italian with Lucrezia, a znajdziecie też inne, bo i z Grammaticando, czyli taki fajny kanał Fiorelli, ona też robi swoje podcasty i oczywiście Italiano Automatico. Te kanały włoskie prowadzone przez Włochów polecam. Te podcasty są króciutkie, to nie są podcasty półtora godzinne, także warto też taką formę nauki uskuteczniać. Autoreklama, moi drodzy, będzie polegać na tym, że czwarty sposób na przetrwanie pandemii z językiem włoskim jako bohaterem tych czasów, to tym sposobem jest po prostu oglądanie ItalYOLO. Na YouTubie znajdziecie darmowych kilkadziesiąt filmów dla tych z Was, którzy niekoniecznie wiedzą, jak to działa, bo ja nie robię takich lekcji, moi drodzy, że lekcja numer 1, lekcja numer 2, lekcja numer 3. Bardzo często te moje filmy wynikają z tego, co ja robię ogólnie życiowo. Ja nie jestem tylko youtuberką, ja jestem przede wszystkim nauczycielką języka włoskiego, więc bardzo często te wideo nagrywałam zgodnie z zapotrzebowaniami aktualnie na kursach, które miałam, więc te wideo, one nie są od 1 do 50 ponumerowane. One działają tak, że jest mini kursik, który możecie obejrzeć sobie, jeżeli jesteście początkujący i one są tam rzeczywiście ponumerowane, te lekcje, mniej więcej tam do 13 czy 14. Jest dział ItalYOLO Grammatica, gdzie bardziej się skupiam na kwestiach gramatycznych tak dosyć mocno, ale te filmy wszystkie są króciutkie, jak sobie zobaczycie, to one nie mają więcej niż 10 minut, czyli ja tam, wiecie, nie lubię, jak są takie, są niektóre takie kanały, niektórym odpowiadają takie lekcje, też wiem, że są prowadzone przez Polaków, no ale moi drodzy, ja nie mam czasu na przykład oglądać 45 minut o czasie imperfetto, ja takie lekcje robię w 10 minut i polecam je. Znajdziecie sobie, klikając w moje imię, nazwisko pod filmem, wszystkie te wideo, więc jest ItalYOLO Grammatica, są te mini kursiki wakacyjne oraz możecie wejść na stronę www.italyolo.pl i tam zobaczyć lekcje premium. To są takie 45-minutowe wykłady wraz z ćwiczeniami, które się same sprawdzają. Zwykle każdej tej lekcji cena waha się między 20, 15-25 zł, można kupić w pakiecie. Polecam, moi drodzy, to jest też świetna okazja, żeby wesprzeć mój kanał. No i tyle. To była autoreklama. Piąty sposób, moi drodzy, to co możecie jeszcze robić? Możecie, moi drodzy, czytać po włosku. Czytać książki włoskie lub rozwiązywać jakieś włoskie ćwiczenia, ale ja zawsze się skłaniam ku temu, że materiały autentyczne są najlepsze i ja sobie właśnie, moi drodzy, zaraz Wam pokażę, co sobie zamówiłam. Zamówiłam sobie, moi drodzy, takie cudo, Elena Ferrante, L'Amica Geniale, czyli Genialna Przyjaciółka. To jest ta książka, na podstawie której ten bestsellerowy serial HBO Go powstał, który pewnie wielu z Was widziało. Ja jeszcze go nie widziałam, bo zawsze chciałam najpierw przeczytać książkę, czasu nigdy nie było, nie chciałam czytać po polsku, więc sobie teraz, korzystając z pandemii, zamówiłam książkę. Gdzie ją sobie zamówiłam? No nie z Włoch. Zamówiłam sobie ją z naszej wspaniałej księgarni Italicus w Krakowie, która jest największym chyba dystrybutorem i importerem książek z Włoch i ma księgarnię online, bardzo świetnie działającą. W czwartek zamówiłam, w piątek mi przyszło. Bardzo, bardzo Wam polecam. Tutaj linkuję Wam stronę sklepu Italicusa. Polecam. Czy to książkę, tam możecie zamówić, moi drodzy, i literaturę po włosku, ale możecie zamówić przede wszystkim podręczniki do nauki włoskiego, komiksy i książki polskie, i książki włoskie do nauki. Ja o tym jeszcze w innym wideo troszeczkę więcej Wam opowiem. Moi drodzy, co jeszcze można robić? No można robić wszystko to, co robiliście do tej pory, tylko nie spotykając się z nikim innym, więc jeśli na przykład wahacie się, czy Wasza nauka języka włoskiego ma jeszcze sens, oczywiście, że ma sens. Ja zrobiłam taki mały research na moim fanpage'u, okazało się, że mimo tego, że do Włoch teraz nie można wyjechać, to Wy nadal chcecie się uczyć, bo to jest namiastka normalności w Waszym życiu. Także uczymy się, moi drodzy, dalej, jakby nic po prostu się nie zmieniło w naszym życiu i staramy się gdzieś tam znaleźć równowagę w tym wszystkim, bo wiem, że i tak jak mnie, i Wam jest ciężko. Także te 5 sposobów dla Was dzisiaj mam. Mam nadzieję, że któryś wykorzystacie. Jeśli macie jakieś swoje sposoby, jak się uczycie tego języka teraz, w czasie pandemii, napiszcie je w komentarzach. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, o odwiedzinach na www.italyolo.pl i o polubieniu mojej strony na Facebooku ItalYOLO Nauka Włoskiego i na Instagramie też już jestem. Ciao!